Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym radomie na moim kanale z gry Phasmophobia? Phasmophobia?
<laughs> Myślę, że powiedz flat.
Tak. Jest ze mną... Jest ze mną Agnieszka.
Jestem.
Jest ze mną Naleśnik.
Halo.
Jestem?
O, myślałem, że ją wywaliło, Boże.
Halo?
Jest Green.
Jestem, siemanko.
A.
Jestem sobie ja i dzisiaj będziemy uciekać przed duchami, przed panem Christopherem Robinsonem. Super.
Ale odpowiada wszystkim.
Christopher.
To tym gorzej.
Nie, to dobrze, to znaczy, że...
Nie, bo chciałem Agę zostawić w domu.
Ktoś musimy z tego użyć burritosów.
Nie, ja tam nie będę stała.
O, musimy doświadczyć Ghost Eventu i MF-a. Nie będzie tak źle.
To ja wezmę termometr, wezmę flashlighta.
Ja mam MF-a, mam latarkę i mam ultrafiolet.
To jeszcze wezmę radyjko.
<laughs>
Dobra, klucze wzięte.
Jezus.
Co, boisz się?
Tak. O nie, jeszcze to, kto to wziął?
A, i gramy na profesjonalu.
Okej.
Aga zadowolona.
Nie.
Aga, nie daj się duchowi.
<laughs> Kuźwa, że...
Aha, on się uśmieje, już go boję.
No śmieję się, no. On jest creepy.
Ale to jest... Ej! To jest inny domek, tu jest ściana od razu.
To.
Co to jest?
O, wow, od razu są te fuzy.
O, fuzy są blisko, nice. To akurat dobry znak.
Dobra, światło.
Dobra.
Ja potrzebuję światła, dużo światła. 13. Mówię, potrzebuję światła, nie światło świeci. A! Jezus! Green!
Tutaj nic nie ma w tym pokoju.
Znaleźli se kuźwa zabawę, ja pierkur.
13, 14, 12, 9. On jest tu.
Czyli mi musi tu za...
Czemu wy świateł nie zapalacie?
No, palcie światła, to jest bardzo dobra rada.
No ja właśnie nie wiem.
Ej, śliwki w słoiku są, nice.
Ej, Tomek, gdzie ty mówiłeś, że to jest?
Ej, on się przemieszcza. On jest tu pomiędzy tym pokojem, a tym. A wiatrołapem? Jak to się zwie po polsku?
A no, masz rację, no.
Bo na górze 7, 6.
O, to jest zegar.
Czy to jest światło, halo? Nie ma.
W ogóle jak on się nazywał?
5.
Ta, on jest tutaj, Christopher.
Nie mówcie Greenowi. <laughs>
Christopher?
No.
No, Robinson.
A. Hello, Christopher.
No.
No. Dobra, nie, on jest na dole. A jeden fal.
Gdzie?
A!
Jezu.
Jezu, co to było?
Kuźwa.
Boże.
No to jest Green, no troluje, no.
Nie, no ja wyjdę.
<laughs>
3, 4. Ale szybko temperatura nam spadła na tym.
A nie ma bipczenia.
No ale na MF-a czasami one nie reagują tak szybko, wiesz? Dopiero jak cokolwiek rozpoczną.
To jeżeli on reaguje na wszystkich, to chodźcie tutaj, zgaśmy światło i spróbujemy go z nim porozmawiać.
Możemy niekoniecznie?
Musimy koniecznie.
Na pierkur. Co robisz?
Gaszę światło.
Are you here?
Jezu! Kuźwa.
Znaczy, no <laughs> lepiej się tego używa na tym czacie, tak? Sorry, Guga.
Christopher, are you here?
O Boże.
Christopher Robinson.
Bist du hier? O, przepraszam, mam po niemiecku.
Hello?
O Jezus, Boże! Dobra.
<laughs> Ja przepraszam, nie
Idę z termometru.
Jest minusowa temperatura.
mogę.
Dobra, freezing temperature.
Tak jest.
Nie wiem, czy to jest dobre, że my teraz to robimy.
Czemu?
Bo w tym czasie ci może wyjść. O! Coś pikło.
Bipczy, dwie.
Jest za tobą.
Kropeczki.
Christopher Williams.
Ja pierkur.
Bist du hier?
Tak, to jest good idea.
Sagst du was?
O, o.
Czemu dziewczyny dały długą stąd?
Bo trzeba wziąć aparaty,
A, masz rację.
Trójka jest.
kamery.
Tu jest już trójka.
Trzeba iść wziąć rzeczy.
Masz bipczenie?
Skoro wiemy, gdzie on jest, to rozłóżmy nasz sprzęt.
Czekaj, czekaj.
Dokładnie. Książka już tam jest, radyjko jest.
No.
Zapalmy światło na razie, bo jak może być to Mara, więc no Mara lubi w ciemności, tak?
Pewnie. Zaznaczcie sobie pod J freezing temperaturę.
Tak.
Tak, to już mamy. Ja wezmę aparat do zrobienia zdjęć.
Ja mam aparat.
Kamerę widzę, że już wzięłaś.
Tak, wzięłam dwie kamery i idę rozłożyć.
Kurde, mógłbym sticksy spróbować.
Znaczy, wiesz co, jeszcze z tym bym zaczekał, bo tak,
A potrzebujemy?
A krucyfiksa wziąć?
mamy to zrobić. Wiesz co, jeśli... Nie, na razie może lepiej nie.
Krucyfiksa nie?
Chwilowo jeszcze nie, poczekaj, zobaczmy.
Można później.
No jeszcze mamy chwilę. W teorii.
I ona kiedy ma potem tą orgię, tą na dziesiątce, to ten krucyfiks wtedy nie działa, prawda?
Działa, tylko nie na wszystkich.
Działa też? Aha.
Tak, są, znaczy są duchy, które się od tego triggerują bodajże.
Christopher Robinson.
Kuźwa.
Sagst du Bescheid. A daj mi znać. Aha.
<laughs>
Halo.
Naleśnik, ty jesteś w autku jeszcze?
Nie.
Ja? Ja myślę.
A ktoś jest w autku?
Ja jestem przed domem, a co?
Aga, wyjdź do domu.
Weź idź, zobacz, sprawdź tą kamerę.
Kamerę? Czy jest dobrze?
Tak, czy jest tutaj na pokój ustawiona, bo chciałbym wiedzieć, czy będą może orby.
Co zgasił?
Ja zgasiłem. Żebyś lepiej widziała.
Co robicie?
No ja idę zobaczyć, czy są orby.
O Jezu!
Are you here?
Jezu! Nie!
Dobra, nie przywykłem do tego. Christopher Robinson.
Boże, przecież nie można się słowem odezwać.
Możemy nie gadać na tym?
To jest straszne.
Ale trzeba na tym gadać.
Ale trzeba właśnie na tym.
Są orby! Są orby.
Są orby, tak? Dobra.
Orły są?
Mhm.
Dobra.
Orły. Orły, sokoły, herosy.
Phantom Mara Yurei.
Herosy.
Nie jest dobrze, bo...
Phantom no.
Światło.
Macie sól? Kupiliście sól?
Tak, kupiliśmy.
To czekajcie.
Zostawiliśmy.
Weź naleśniku sól i przynieś.
Aga, chodź tu. Trzeba tu światło zapalić.
Jeśli będzie fantom i gdzieś nam depnie, to przynajmniej będzie można sprawdzić.
Widzisz jakieś światło, Aga? Widzisz gdzieś?
Jakie światło?
Boże, chciałem powiedzieć Green Robinson.
Idę.
Michael? Nie.
Green.
Boże.
Co?
Co on miał? Jak on miał?
Christopher.
A, Christopher Robinson.
Christopher, give me a sign.
Boże.
Sagst du was? Schreibst du oder keine Ahnung. O, to sól.
Co ty gadasz?
Nie wiem. Że coś napisał albo powiedział.
To może naleśnik daj przy tych.
Coś się zamkło.
To ja!
Mhm.
Jezus, sram pod siebie po prostu. Nie rób. <laughs>
Będzie brudno.
No, już jest.
<laughs> Ale to jest najodważniejszy łapacz duchów, jakiego spotkałem, tak?
Co to było? Oj, no dobra, nieważne.
Nie chcę przyciągu. O!
O, hunt jest.
<laughs> Ej, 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 ósemka, ósemka.
Gdzie on jest? Gdzie on był?
Boże.
Powinniście się wrócić i tabletkę knąć.
Nie ma sprawy.
O, o, tam jest.
O, Boże.
Gdzie? Bym mu zdjęcie zrobił.
Idę do was.
Pierkur, idę po tabletę.
Biorę burrito.
Poczekaj chwilę, jeszcze nie wchodź, czekaj, czekaj, idę po tabletkę najpierw.
Orły, herosy, sokoły, tu są. O, dobra. O!
Jezu!
Co to było?
Boże.
Już zrobiłam to na teście, spokojnie, luz.
Jezus! Aga, ja muszę tapsa, ja...
Nie, to się nie da. <laughs>
Nie.
Dobra, ale już czas najwyższy na ten, na krucyfiks.
To się nie da.
Będziemy mogli sobie położyć.
Ej, miga. Migała. Migał.
Coś migało. Ja muszę wziąć na psychę coś, że ja przy nich nie wyrobię.
<laughs>
Oj, kuźwa! Ja pier... Boże.
Oni to się tak cykają.
Nie wierzę. Aga, chodź. Aga.
<laughs> Ja nie mogę już,
Ej, chciałam powiedzieć, że
No chodź.
naprawdę.
macie do czynienia z naczelnymi bojaczami dźwięków. <laughs> To się nie da.
Chodźcie. Palimy burrito, nie?
Green, odejdź.
Bo trzeba zrobić ten rytuał.
No chyba... Dobra. Myślałem, że mnie bicza będzie się odpalać.
Oj,
Szamany, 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 szamany,
Jezus.
<laughs> Przepraszam, ale nie mogłem się powstrzymać przed tym.
burritosy. No ładnie.
Aga, jaka to jest temperatura? Masz temperatur?
Wypędzamy cię, demonie.
Nie.
Nie, nie mam temperatury.
Nic też nie było napisane.
Dobra.
I co teraz?
No czekamy. Robinson!
Ruzo.
Give us a sign.
To Jezu! Kuźwa, nie tak głośno mi kuźwa w do ucha, no! Nie stoję koło Greena.
Michael Robin... Michael?
Christopher.
A, Boże, co mam to? Christopher Robinson. Sagst du was? A to czekajcie, zgaśmy światło na... Albo nie, bo szkoda mi mózgu.
Szkoda mi mózgu.
O! Aha, to wy. Boże.
Okej, dzieje się coś. Chodźcie tu bliżej.
O, 3.
Trójeczka.
Sagst du was? Bist du alleine?
Show yourself.
O, Jezus!
Jezu, co? Co?
No nie, tylko nie głośno. Bist du alleine?
To ja.
Ale on jest tu przy mnie. O, kuźwa, zrobiłem zdjęcie podłogi.
<laughs>
Ej, a kosteczkę my znaleźliśmy?
Nie, ale nie zawsze też jest. O, światełko mrygnęło. Czekaj, ty mrygnęłaś?
Kuźwa! Gdzie? Gdzie on jest?
Co ty gadasz?
Beknął mi. To był Green, tak?
Nie, ja nic nie robiłem teraz akurat.
A, on jest w tym pomieszczeniu, w którym wy jesteście, bo pokazuje to na sensorze.
A ten dało ten, że zaliczyło oczyszczenie?
No właśnie nie, niestety.
Czyli on tu nie jest.
A gościu.
Ja się boję.
No ja też.
Czy ty się nie boisz?
Ej, kuźwa, nie zostawiajcie mnie samego. Aha, dobra, jesteście w pokoju, nie pierdolę.
Także no niestety jednego nie zrobiliśmy, bo nie oczyściliśmy burritem.
O, to on wyłączył korki.
No.
Ale korki są tutaj od razu.
Aga, psychniesz? O, nie! Ej, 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 jest za mną! Beka!
A!
Idę robić zdjęcia. Gdzie bekał? O, słyszę go.
Mam go, mam Francę, to jest ten z sierpem.
Jest, jest, jest.
Kristo!
O Boże!
A, wypędziłaś go, lol. Zadziałało.
Nie wiesz.
Tak.
Czyli na niego krucyfiks działa.
Ja poszłam przez okno patrzeć, nie?
Aga, widziałaś, jak ona zadziałała z tym?
Tak, widziałam.
Ej, ale patrzcie, jak się w razie hunt zacznie, to tutaj macie przy radyjku, macie krucyfiks. Skoro on się boi, to podejdźcie do tego w razie czego.
No dobra, Aga, pamiętaj, na środek, na dywan.
Kuźwa, a dlaczego on się w tym pokoju zrespił?
Bo to jest jego pokój, tu trzeba będzie
Bo tam jest może go...
No to nara.
oczyszczać, jak tak.
To czekajcie, idę mu tam dać książkę.
To ja się gdzie indziej schowam.
Tak, tu trzeba dać książkę w takim razie.
Szkoda, że te burrito już spalone.
A tylko jedno było?
No.
Christopher, schreibst du was?
To wszystko bierzemy?
No.
Hunt, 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 hunt. Drzwi się zamknęły.
Nie.
Jest, tutaj stoi przy drzwiach.
O Boże! Kuźwa, nie zdążyłem mu.
Zrobiłam mu zdjęcie.
Dobra.
Zrobiłam.
A zobacz na fingerprintsy.
Kristo!
Nie ma.
Ameno!
Ja bez tego mam omena.
Pamiętajcie, że krzyż działa tylko 2 razy.
Tak.
Co?
Także mój krzyż się już mógł wyczerpać.
Albo twój, albo ten na podłodze teraz zadziałał, że on się nie zbliżył.
Oho, świrusek, kurwa.
Znowu.
To jest jego pokój, ja nie radzę.
Jezus Maria, masz rację.
Idzie.
We are friendly.
Boże!
O!
Jezus Maria!
We are friend. We mean no harm.
Boże. A ja jeszcze na jolo poleciałem do niego do pokoju, ty.
Wychodzimy.
Koniec, wychodźcie.
Nie, ty poszłeś gdzie indziej. Boże.
Ty umarłeś? Nie, przeżyłeś, dobrze.
Ech.
Wychodź, Tomek.
Włączył mi światło właśnie przed chwilą. Jest przy drzwiach.
Czekajcie, czy się zdjęcie zaliczyło? A czemu zdjęcie ducha się nie zaliczyło?
Ja mam.
Weź ktoś zrób zdjęcie temu przełącznikowi od światła.
A, jest ghost, dobra.
No. Myślisz, że jest?
Czy zastanawiam się nad odciskiem palca, wiesz?
Tutaj, coś widzisz teraz?
Ale lepiej Tomek wychodźmy, bo on tu wraca. Chodź lepiej.
Jak wraca?
Grino ma mało sanity i Guga też.
Tak, interakcje mamy.
Wy łykaliście tabletki?
Tak, ja już brałem. Jest ghost, jest duch zrobiony.
Akcja.
Zgasił bezczelnie światło.
Teraz czekajcie, bo mamy freezing i mamy orby, czyli Phantom, Mara i Yurei. Nie chodził po soli ogólnie. Ile on Sanity?
Przecież nie napisał nic. Nie wiadomo, czy Spirit Box działa.
No nie, właśnie ciężko powiedzieć.
No i nie wiadomo, jak EMF level.
No nie było piątki.
EMF nie był piątki, nie było.
Jezus, Aga, to ty?
Ale dobra, ja już nie mogę tam wrócić, sorry.
Nie.
Ja mam 15 sanity, jeśli ja tam wejdę, to zginę.
Ja mam ile?
Ty, Tomek, masz 46, Naleśnik 50 i Guga 25. Guga też może tego nie przeżyć.
O kuźwa.
Idziemy, Tomek, zobaczyć, czy napisało coś na książce.
O!
Ja pierku.
O, dobra, odwali mnie, zostałam tu sama.
<laughs> Mnie wypało, mam czwórkę.
Ja, ale jak?
Kristo!
Na środku Naleśnik masz w razie czego krucyfiks jeszcze.
Ale jak to tak zamknęło?
No fajnie, fajnie.
Zabiłem.
Weszłam od razu na hunta, nie?
Mhm.
Ja pierkur.
Zróbcie mi zdjęcie.
4.
Ale lipa.
Posuńcie dupki.
Ta pozycja z krzyżem.
Jezus. Ale...
Był on.
2.
On tu jest!
Ja spierda.
A ile jest MF?
On tu jest. Widziałam go.
Tomku, ile był MF?
O,
4.
MF czwórka.
jak on robił, nie? Ja już tam nie wchodzę, za żadne skarby.
On jest zezłoszczony jakiś.
Nie no, Aga, musimy tam wejść, chodź ze mną.
No jest.
Ja mam za niski sanity.
Znaczy, Guga, ty masz 25, ja mam 15. Jak ja tam wejdę, to od razu zacznie się hunt i... O, hunt.
A dlaczego naleśnik...
Tak zaczął Hunta? Zaczął, bo drzwi zamknął.
Tak, wypchnął mnie z domu.
Nie, no to już nie ma sensu.
O, chodzi, jest przy drzwiach, jest przy drzwiach, poszedł na górę, jest na schodach, jest na schodach, no.
Ale w książce nic nie ma.
Na piętro poszedł.
Nie, nic nie napisał.
Dobra, olejmy to, bo to on jest za bardzo agresywny.
Jeśli byłby to Spirit Box, byłaby to Mara.
Chodzi u góry.
Ale nic nie powiedział.
No zakładając, że Spirit Box mógł się zbugować, bo on często tak ma. Bo
Pierkur.
Poszedł na strych.
odcisków nie ma i żaden duch nie pasuje do odcisków. Jakby napisał, byłby to Yurei, ale nic nie napisało.
Jest na dziesiątce cały czas.
Wraca na piętro.
MF byłby to Phantom.
No, MF było na czwórce. Patrzę, czy się wróci, bo chcę zobaczyć go.
Idzie na dół.
A chodź do okna.
Cały czas Hunt trwa.
Ja na kamerce.
Tak, idzie na dół, jest na schodach. Jest na schodach. Zniknął.
Hunt nie zobaczysz, chyba koniec Hunta.
Kuźwa.
Uff. Zniknął przy drzwiach.
No ja tam nie wejdę, tak czy siak, no niestety.
To co, mam zobaczyć tą książkę?
No możesz podejść, ale nie wiem, czy dasz radę. Jeśli jest to Mara, to pal se światło wszędzie i teraz.
Ale po co?
Nie ma korków. W książce nic nie ma.
A miał czas napisać w sumie.
Mógł napisać tak, to by się zgadzało.
Zaks to was!
Czyli obstawiamy Marę, bo że
Ale jaki hardkorowy.
Powiedz coś.
Spirit Box po prostu nie działa.
No ja bym obstawiał po prostu, że niedziałającego Spirit Boxa, tak? I dałbym, że to jest Mara, bo ty naleśnik jak weszłeś było ciemno, nie?
Tak.
No właśnie.
Ej, zróbcie zdjęcie mojego ciała, bo nie
No, zrobiłam już.
A, dobrze już.
zaliczyło.
Zrobiłaś?
Już zrobiłam, mhm.
O Boże.
Zaliczyło, nie zaliczyło.
U mnie nie.
Zwłok?
Poczekaj, teraz też nie.
To czekajcie, dobra, no muszę wejść.
No nie umiem tych zdjęć ogólnie ciał robić. Znaczy teraz już nie zobaczymy, ale liczmy, że no zaliczy te zdjęcie.
Dobra.
Zaliczyło moje?
Nie wiadomo.
Nie, bo już był Max akurat, wiesz?
Aha.
Chodźcie, obstawiajcie Marę i zjeżdżamy.
Mara, Mara, Mara.
Boże, ale jaki agresywny ten duch był.
No professional.
No.
Znaczy Mara jest po ciemku agresywna głównie. Jak jest ciemno, to ona atakuje.
Czyli dajemy jako duch box, tak?
No ja bym dał właśnie Spirit Boxa, że ona po prostu się zbugował i nie odpowiada nam.
Czyli duch box, czyli to będzie klacz.
<laughs>
Ty masz po polsku, to tak.
No.
No jest najlepsze.
Kuźwa kla.
Mara to jest klacz.
Lat.
Klacz.
Nie wiem, kto to tłumaczył, ale świetnie to zrobił.
Ej, patrzcie. Na czwórce jest, ja pierkur.
W ogóle znasz, Tomek, tą sztuczkę, że tutaj znika jak trafisz? Co to za duch? Jak jeszcze tu jesteś w samochodzie?
Naprawdę?
Tak, patrz sobie na ten pierwszy napis.
No.
Odjeżdżamy. Jak będzie to Mara, to zniknie napis.
Mara.
Mara.
Jej!
Ale jazda!
Welcome back.
Ludzie fantazja.
There's some jobs ready for you.
No, czyli po prostu był niedziałający Spirit Box.
Mara. Czyli mamy klacz 165, w końcu się odbiłem.
Klacz.
Tak.
O, i mam 40 poziom.
Ja pierdkur, hardkoru.
Tararira.
No i super.
Ładnie poszło. Więc ja mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach. I była ze mną Agnieszka, Naleśnik, Green i ja.
Byliśmy!
O!
I do następnego razu. Pa, pa.
Pa, pa!
Ajo.